Cześć, witam w trzeciej części GROT Tips and Tricks. Karabinek już rozłożyliśmy, karabinek już wyczyściliśmy, zwróciliśmy uwagę na to, co i czym czyścić i dlaczego. No to teraz trzeba będzie ten karabinek poskładać. Znowu jest to karabinek w konfiguracji, której używam najczęściej, czyli z krótką 10,5 calową lufą, z komorą ze spustem na G, krótkim łożem. Póki co jest jeszcze standardowa kolba, ale zrobię niedługo wideo o nowych dodatkach do Grota, które ostatnio się pokazały i które kupiłem, więc będę mógł pokazać Wam, co nowego fabryka broni wypuściła w temacie karabinków Grot. Karabinek jest rozłożony całkowicie, no i po prostu za momencik go poskładamy do kupy. Zaczniemy od złożenia zespołu ruchomego, czyli suwadła z zamkiem, iglicą, wodzikiem i kołkiem blokującym iglicy. No bo to ma najwięcej części, one są najdrobniejsze i po co ma to się walać po stole. Mamy suwadło i do suwadła wkładamy zamek. Ta czynność jest stosunkowo prosta, ale należy zwrócić uwagę na to, aby wyrzutnik, czyli ten kołeczek, był po stronie komory zamkowej z oknem zaślepionym, a wyciąg, czy pazur wyciągu, czyli tutaj ten element, to musi być od strony otwartego okna wyrzutowego. Pamiętajmy o tym, że grot jest karabinkiem, którym można zmienić kierunek wyrzucania łusek przez obrócenie zamka, ale jeżeli to okno będzie wtedy zakryte, nie będzie otwarte, to doprowadzi to do dość poważnego zacięcia, do którego usunięcia koniecznie będzie rozłożenie karabinka i wyjęcie zespołu ruchomego, co też Wam pokażę w kolejnym filmie. Więc wkładamy zamek w ten sposób. To jest karabinek przystosowany do wyrzucania łusek na prawą stronę. W związku z tym pazur wyciągu musi być od strony prawej. Następnie wkładamy trzpień sterujący. Tutaj sprawa jest łatwiejsza niż w AR-ach, <clears throat> bo otwór na trzpień jest symetryczny właśnie z uwagi na to, że można odwrócić kierunek wyrzucanych łusek. Dalej iglica.
I na koniec kołek blokujący iglicę. On wchodzi bez najmniejszego problemu. Możemy jeszcze sprawdzić, czy zamek nie wypada, czy iglica w tym zamku się swobodnie porusza. Tak, porusza się. Zamek normalnie pracuje. Zespół ruchomy jest złożony. Dalej, kolejne drobne elementy, czyli lufa, która sama w sobie może drobnym elementem nie jest, ale ma elementy układu gazowego. W związku z tym wkładamy najpierw popychacz ze sprężyną i tak naprawdę możemy od razu włożyć tłoczek. No tu trudno jest się pomylić, bo jego się nie da włożyć w drugą stronę. I wkładamy regulator gazowy, o którym pamiętamy, żeby przekręcić go w pozycję 1 lub 2. Możemy sobie przekręcić na dwójkę, na jedynkę, poklikać, zobaczyć, czy się zablokowało i ustawić go w pozycji 1, czyli w pozycji do normalnego strzelania. Dwójka, przypominam, jest po to, by jej nikt nigdy nie użył, czyli do strzelania przy bardzo mocno zabrudzonej broni. Ok, skoro już mamy lufę, to tę lufę trzeba zamontować w komorze zamkowej. I teraz bierzemy lufę, wkładamy ją w obsadę lufy. Ona tu wchodzi dosyć łatwo, jeśli włożymy to równo. Weszło. Przy wkładaniu lufy koniecznie musicie zwrócić uwagę, aby ten występ na lufie, o ten, wpasował się idealnie w wycięcie w obsadzie lufy tu. On musi dojść do samego końca i lufa przy poruszaniu ręką nie ma prawa się przekręcać. Ona będzie miała minimalny luz, bo jest niedokręcona, ale ona nie ma prawa wykonywać żadnych większych ruchów. Po prostu żadnych. Dosuwamy do końca i siedzi. No i co? <clears throat> Bierzemy klucza z zestawu i kręcimy. Ja to zrobię dwoma sposobami. Zrobię to sposobem polowym z użyciem klucza, który jest trochę bardziej żmudny, a potem zrobię to samo z wykorzystaniem klucza dynamometrycznego. Początkowe obroty idą bardzo prosto. Można to zrobić na tej małej dźwigni. Dochodzimy do oporu. I teraz musimy tak przekręcić kluczem, żeby ten znacznik tu, ta kreska, pokryła się z tą kreską. No to kręcimy.
Jest? Jest. Jak minimalnie przejdzie, tak jak tu przeszło, to się nic nie stanie. Ona może być troszeczkę bardziej dokręcona, ale nie wolno cofać tej kreski do zgrania z tą kreską na obsadzie. Tego zabrania instrukcja, tego robić nie należy. Dobra, to był pierwszy sposób. Sposób drugi, z którego korzystam w warunkach domowych, czyli wykorzystanie klucza dynamometrycznego. Bierzemy klucza. Ja mam tu ustawione 23 Nm. Zakres dokręcania jest tam powiedzmy między 21 a 25 Nm, więc wybrałem taką wartość pośrednią. Lufa w obsadę. Sprawdzam, czy się domknęła. Domknęła się. I po prostu jedziemy. Klucz kliknął. Oznacza to tyle, że lufa jest dokręcona, a znacznik znajduje się gdzie? A znacznik znajduje się tu. I nikomu to nie przeszkadza. Lufa siedzi. W sumie zostały nam już najprostsze rzeczy. Czyli dołączamy komorę spustową do komory zamkowej. Gotowe. Wkładamy zespół ruchomy do komory zamkowej. Ważne jest, żeby przy wkładaniu zespołu ruchomego zamek znajdował się w pozycji wysuniętej, tak jak jest w tej chwili. On nie może być wsunięty, bo wtedy po prostu się nie zamknie. Wkładamy, puszczamy, wlazł, jest. Wkładamy urządzenie powrotne, które jest tutaj. I zamykamy komorę, ale żeby zamknąć komorę i się z tym nie męczyć, napnijcie kurek. Jak go napniecie, komora zamyka się bez najmniejszego problemu. I możemy teraz już zainstalować kolbę. Czyli wciskamy lekko tylec urządzenia powrotnego i po prostu kolbę nasuwamy aż do zatrzaśnięcia. Ostatnia czynność. Założenie łoża.
Sprawdzamy, czy wszystko działa. Działa. No i generalnie karabinek mamy złożony. Możemy jeszcze podpiąć oryginalny fabryczny magazynek i sprawdzić, czy zatrzask zatrzymuje zespół ruchomy, zatrzymuje, spada, spada. Czyli generalnie wszystko jest gotowe. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o film ze składania grociska. Następne wideo będzie, tak jak obiecałem, o nowych modułach, które pokazały się w ostatnim czasie na stronie Fabryki Broni Radom i w sklepach. No i to tyle. Bawcie się dobrze. Cześć!